Dzień dobry, witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony mówi Olaf. To jest naprawdę mega krótka audycja. Chciałem Wam tylko pokazać zdjęcie z inauguracji dzisiejsz, dzisiaj z Czech, z Pragi. Była inauguracja przekazania władzy premierowi. I widzimy na tym zdjęciu w klatce zamkniętego i odchodzącego prezydenta Czech, który pomimo zamknięcia w klatce ze szkła i tak musi mieć założoną maseczkę. I to jest mega straszne, słuchajcie, moim zdaniem, ponieważ pomimo, iż jest zamknięty w klatce, oddzielony szybami, to i tak musi mieć te majteczki na twarz założone, co bardzo źle świadczy o moralności tego całego wydarzenia, ponieważ osoba starsza, schorowana powinna mieć jakiś, nie wiem, jakiś szacunek, jakieś dbanie o jej zdrowie, a nie, że ona jest zamknięta w klatce, a młodzi rzeźcy tupiący nóżkami i się cieszący, że biorą władzę w swoje ręce Czesi, sobie chodzą po tej sali, tak? Powinno być na odwrót jakby, tak? Ludzie zdrowi powinni wejść do tej klatki, podpisać dokumenty i wyjść, a prezydent jako chory mógłby sobie tam spokojnie w tym pomieszczeniu być. Lub też na przykład całe pomieszczenie można byłoby przedzielić szybą, ale tak nie jest. Uważam, że nieprzypadkowo została zbudowana klatka. Dlaczego? Dlatego właśnie, bo ten pan prezydent ma wynik pozytywny. I nic więcej nie wiemy. Nie wiemy, czy on coś ma, czy czegoś nie ma, ale wiemy, że ma wynik pozytywny. I to jest symbol, że on ma wynik pozytywny testu, więc on musi być zamknięty w klatce. Ten przekaz nie jest przypadkowy, naprawdę. W sensie ja żywię takie przekonanie, że on nie jest przypadkowy, nie? On jest zamknięty w klatce i jeszcze na dodatek i tak ma założone majteczki na twarz. To jest naprawdę czas antychrysta, nie? Napiszcie, co o tym sądzicie. Dzięki za uwagę. Hej.
devadesát tři Sbírky, Ústava České republiky, pana profesora Petra Fialu předsedou vlády.